Cześć. Na początek sorry za głos i czasami cięcia w materiale są spowodowane tym, że mm, trochę chory jestem. Jak zakaszlę, no to nie będziecie słuchać mojego kaszlu, tylko po prostu w razie co powtórzę zdanie, to wytnę. No muszę tak zrobić, tak? Nie, nie, nie czuję się najlepiej. Ale w związku z tym, że nie czuję się najlepiej, od rana posiedziałem sobie na mediach społecznościowych i popatrzyłem, co tam się wyprawia. I taki temat chciałem poruszyć hejtu. I pewno się spodziewacie, o czym będę mówił, tak o, właśnie o T V N dwadzieścia cztery i o wywiadzie z Martą Nawrocką, ale mi nie chodzi o hejt za treść. Treść każdy może sobie ocenić sam, bo y, każdy ma inne poglądy, każdy ma inny światopogląd i tutaj nie będę absolutnie omawiał treści. Nie będę politykował. Chodzi mi o hejt za y, sposób udzielania tego wywiadu, może nie sposób, tylko po prostu nerwowe zachowanie, jakieś tam pocieranie dłoni i to widać, że jest zdenerwowana i tak dalej. Ja taką mowę ciała. I tu wylał się hejt, nawet już dzisiaj badania jakieś tam były robione, gdzieś tam czytałem, że, że jakaś tam y, y, firma przeprowadzająca takie badanie sprawdziła, że w mediach społecznościowych dwadzieścia cztery procent hejtu to jest właśnie tylko i wyłącznie za to. Nikogo nie interesuje treść. Że ona jest, przepraszam, pierwsza dama, że jest taka, owaka, że tak wygląda, że tu pociera rękę, tam coś, tam jej się głos łamie, że tu się przejęzyczyła. Tylko takie rzeczy ludzi interesują. Więc ja do tego się odniosę i na początek powiem tak. Żeby wam podać pewien przykład, pokażę wam pewien film, który wykopałem. Lubię kopać. Yy, pewnej dziennikarki, która dzisiaj bryluje na salonach T V P, jakie miała początki. Proszę bardzo.
Najprawdopodobniej albo, albo szyny, które nie były, nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, y, y, szyny, szyny były złe, a podwozie, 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 podwozie też było złe.
Mój komentarz do tego materiału. To jest zupełnie naturalne. Ja bym wcale nie krytykował. To jest przykład młodej dziennikarki, która prawdopodobnie pierwszy raz występuje przed kamerą i jest zestresowana. Zdaje sobie sprawę, że mówi do setek tysięcy lub milionów ludzi. To jest zupełnie naturalne. Podam wam taki przykład, jak ja zaczynałem. Pierwsze zdanie, które wypowiedziałem do kamery, nagrywałem pół godziny. Pół godziny prób.
To jest normalne, nie każdy ma talent. Ja go nie mam na pewno. To nie znaczy, że się pewnych rzeczy nie wyuczę, bo ja się ich nauczę. Yy, pewne rzeczy. Yy, ale to jest zupełnie naturalne i tutaj ja z kolei bym skrytykował tą drugą stronę sporu politycznego, że oni potrafią hejtować to i wyciągać właśnie w ten sposób, żeby hejtować sposób, w jaki ona mówi. To jest naturalne. Ale chciałem wam jeszcze jedną rzecz pokazać, która mnie mocno dzisiaj w mediach społecznościowych ugryzła. Nawet nie w mediach społecznościowych, bo to nie są media społecznościowe, to jest pani Natalia Waloch z Wysokich Obcasów. Pani feministka, jak ona się sama nazywa, tak? Żeby nie było, że to ja tu się tam czepiam jakiegoś feminizmu i tak dalej. Pani feministka. Wrzucam tu screena. Pani Natalia Waloch powiedziała, że wywiad Nawrockiej w T V N dwadzieścia cztery jako feministka rzadko radzę kobietom, by zamilkły. Dziś robię wyjątek. Czyli powiedziała feministka do kobiety, zamknij się. Ludzie, to są autorytety. Nie będę dalej tego komentował, każdy powinien sobie zdanie wyrobić, ale ci, co hejtują, zastanówcie się, czego wy chcecie. Poprzednia pierwsza dama uciekała przed mediami, ile wlazło. Hejt się wylewał niesamowity, bo ona w ogóle nic nie robi, w ogóle nie wychodzi do mediów, nie udziela wywiadów i tak dalej. Ta przynajmniej próbuje. Moim zdaniem nieudolnie. Ktoś słabo ją przygotowuje do tego, albo po prostu nie ma do tego jakiegoś tam wrodzonego talentu. Więc będzie musiała się wielu rzeczy nauczyć, tak? Ma jeszcze kupę czasu przed sobą, żeby się tego nauczyć. I to jest naturalne, że ona się będzie denerwować przed kamerą, że czasami się zatnie, że z czymś się przejęzyczy, że może mogą jej się ręce trząść, głos załamywać i tak dalej. To jest naturalne. Każdemu, który uważa inaczej, to proponuję zrobić taki eksperyment. Weźcie sobie, odpalcie kamerę, mikrofon. Ten wywiad trwał piętnaście dwadzieścia minut. Liczmy, że dziesięć minut nawet to dziennikarka zadawała pytania. Odpalcie sobie kamerę, mikrofon, usiądźcie, powiedzcie przez dziesięć minut, bez żadnych cięć, bez niczego, bo tam nie było cięć. Bez żadnych cięć, bez niczego, ze świadomością, że wrzucicie to na media społecznościowe, ogólnie dostępne, nie tylko dla znajomych, nawet dla znajomych byście mieli problem. Ze świadomością, że wrzucicie to na media społecznościowe, powiedzcie o sobie plus o swoich poglądach. O światopoglądzie. Wyłożycie się na pierwszym zdaniu. Lepsi wyłożą się na drugim, może trzecim. Ale się wyłożą. Zróbcie sobie ten eksperyment. To nie jest proste. Nie ona została wybrana. Wybrany został jej mąż. Ona musi grać rolę pewną. I to jest normalne. Poprzednia też grała jakąś tam rolę, jeszcze poprzednia też grała jakąś tam rolę i jeszcze poprzednia, poprzednia też grała jakąś tam rolę. Każdy miał swoją jakąś rolę do odegrania.
I na koniec, i tak już naprawdę na koniec, bo nie chcę tam przynudzać za długo, nie ma sensu. Tylko chciałem się podzielić takimi właśnie, takim jakimś wkurzeniem na to zidiocenie, nie? Na koniec puszczę y, pewien wywiad z pierwszą damą, archiwalny, który wydłubałem. O, ja lubię dłubać w tych archiwach tam. Y, I sobie zobaczycie kulisy. To jest bardzo krótkie. Nie martwcie się, nie, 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 nie przynudzi to was, tak? Zobaczycie sobie pewnego rodzaju kulisy wywiadu z pierwszą damą i sami sobie ocenicie, czy lepiej tak, czy lepiej, żeby było naturalnie i ktoś był lekko poddenerwowany nawet przed kamerą, a mówił to, co myśli. Bo chyba to jest najważniejsze. To treść, na treści powinniśmy się skupiać, a nie to, czy komuś się lekko głos załamał, albo czy sobie pociera palcem rękę. Zapraszam.
Mówi pani prezydentowa Anna Komorowska. Bardzo dziękuję za rozmowę. Bardzo dobrze.
Co pani Izo, jak pani myśli? A słuchała właśnie, bo tu bym chciała, żeby pani minister ocenzurowała, bo ja mam poczucie jakiegoś, że tutaj y, trzeba by coś dograć.
Dobrze, już cenzurujemy. Ja słuchałam, więc y, wydawało mi się, że wszystko dobrze, bo było i o tej...
Tak? Że jest w porządku, tak? No to dobrze, to, to wyrocznią będzie pani minister.
Tak, tak, tak. Tutaj bardzo ładnie o tym właśnie, że o tej atmosferze, tak? Każą powiedzieć, że pani minister kazała powiedzieć, że było bardzo dobrze.
Y, Dobrze, no to jak, jak pani, pani, pani minister nie ma zastrzeżeń, to w porządku, dobrze.
<laughs> Jak wygląda twój kalendarz?
No możemy coś spróbować, no. No to, to, to.
Matka Boska Zielna, tylko by trzeba tutaj coś wymyślić takiego.
No jak, jak, jak coś się da zrobić, to mamy, proszę.
Czy mam twoją akceptację?
Tak, ale jak coś wymyślicie takiego, to to dobrze, do, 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 dobrze, to, to z, panie, z panią Izą.
To wymyślimy, przedstawimy pomysł i wtedy tego piętnastego sierpnia. Przyjemność jak zwykle po mojej stronie.
Dobrze, <laughs> dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
No, trzymajcie się, cześć.